No, tyle się udało uratować, wyciągnąć. Jest dużo fajnej literatury. Fryderyk Chopin, prawda? Dużo o lotnictwie też poza medycznymi mamy tutaj. Trochę psychologii. E, tak. Trochę kryminałków. Przeważa medycyna, ale też do nauki języków mamy tutaj trochę książek technicznych. Gramatyka języka francuskiego, też język rosyjski tu był. O, tutaj kryminałki, Raymond Chandler. O, to się bardzo cieszę. Guy Smith, bardzo dobre horrorki stare. Nie P R L, jak to ktoś mówił. <laughs> Stare książki, prawda? O, Ekspres Reporterów, reportaże. P R L akurat. O, kluczyki, kryminał, P R L. Kulinaria. O, właśnie lotnictwo tutaj mamy. Samoloty bojowe świata. No, map też sporo tutaj, Kielce, prawda, Ciechocinek, coś z tego wybierzemy. Psychologia. Można tam takie inne. No, jakiś tu wielkich strzał. O, też jest, prawda, podstawowa literatura. Seks partnerski, Zbigniew Lew-Starowicz, wybitny seksuolog. I chyba już, nie wiem, chyba już szóste znalazłem. Zrób to sam Ronalda Goka dla majsterkowiczów. Tego to jest zawsze. <laughs> No to co? Ja zrobię mały przegląd. Część zostawię, może ktoś sobie weźmie na wierzchu. Dobra.